Ten materiał może zawierać wulgaryzmy, więc jeśli jesteś osobą o słabych nerwach lub ci one przeszkadzają, przełącz go, ale jeśli wytrwasz, zapraszam na film. Czołem, witam Was Wartownik. Dzisiaj będzie jeden z najbardziej traumatycznych dla mnie odcinków. Istnieje dość spore prawdopodobieństwo, że będę używać sporo wulgaryzmów. Raczej nie będę tutaj bardzo pozytywny, a raczej bardziej krytyczny. Dlatego, że dzisiaj mamy test czegoś, czego ja osobiście nie lubię. Za namową pewnej mojej koleżanki, która jest zarazem moją moderatorką na streamach na Twitchu. Następny odcinek będzie z testów, ale hmm, barszczyków czerwonych.
No, God!
Z racji tego, że zbliżają się święta Bożego Narodzenia i większość z nas będzie te barszczyki jadło, to stwierdziłem, że nagram test. Więc zakupiłem barszczyki, które zaraz Wam omówię w skrócie. No i co? I powoli zaczynamy. Test będzie szybki, zagotuję, zagrzeję i Wam pokażę. Widzimy się za chwilę. A więc tak, dzisiejszymi gościami będzie barszcz czerwony, Winiary. Swoją drogą jeszcze go nie jadłem, ale najwięcej osób go poleca. Mówi, że jest najlepszy, jeśli chodzi o te barszcze instant. Następny będzie Knorr, też barszcz czerwony. Tutaj proporcje są na garnek podane, więc trzeba będzie sobie jakoś to obliczyć. Więcej damy tyle samo, co tutaj, bo w Winiary jest napisane, że trzy płaskie łyżeczki, dwanaście gram na jedną, na jedną szklankę. Kubek. No, tak zrobimy. No i gorący kubek Knorra. To Knorr i to Knorr. Zobaczymy, czy będą różnice. Innych w proszku nie mogłem znaleźć. No to będzie akurat ten. W zupełności wystarczy. Oprócz tego taki jeszcze wpłynie. Zagrzejemy do kubeczka jakiś jemy jemy. Nie jadłem go jeszcze nigdy. Ja w ogóle barszczu nie lubię, więc wiecie, jak mówiłem wcześniej. Czerwony barszczyk. Hortex. Najlepszy na ciepło. I klasyczny barszcz, zupa barszcz czerwony. Krakus. Nie mylić z szynką ani z wódką. A więc dobra, zaczynamy od podstawowych rzeczy. Bierzemy najpierw barszczyki. W instrukcji jest podane trzy płaskie łyżeczki. Zaczynamy od mojej prawej, waszej lewej strony. Tworzymy to chyba, da radę? Da radę. Zaczniemy od Winiary. Trzy płaskie łyżeczki na szklankę. Raz. Nie lubię tego zapachu, ja pierdzielę. Kleo. No takie... Dam tak jeszcze odrobinkę, bo... No dobra, trzy płaskie łyżeczki.
Moim zdaniem jedną łyżeczką dam radę, więc raczej tutaj nie będę potrzebować kilku łyżeczek. Teraz jedziemy z knorem, więc teraz będzie Knorr. Przy czym mówię, szukałem jakichś innych typu kucharek czy coś, no nie mogłem znaleźć akurat, to, to mam to co mam. Mogłem jeszcze podjechać do Lidla i kupić sobie z tych kani, nie kani. Tutaj damy tyle samo, trzy płaskie łyżeczki. O, tyle samo. Drugi będzie też Knorr i trzecim będzie gorący kubek Knorra. Przy czym mogę sobie teraz zrobić taki szybki teścik, że zapach jest inny. Nie wiem, czy tutaj przez makaron czy coś, ale jest inny zapach. I to ma też starczyć na szklankę. Woda jest zagotowana, więc sięgam po czajnik i zalewam. Zalewamy jeden. Nigdy nie zalewam do końca, dlatego że oni podają tam niby, że to jest na trzysta mililitrów, ale rzeczywistość przeważnie jest bardziej brutalna. No i gorący kubek. Dobra, jest porówno. Co mogę Wam powiedzieć z obserwacji? Najbardziej chyba zapachowym i najbardziej chyba takim aromatycznym, jeśli ktoś lubi ten zapach, to jest właśnie ten z Winiary, więc ciekawe, ciekawe. O dziwo, myślałem, że będzie makaron w tym barszczyku, nie ma. Ja nie oblizuję łyżeczek, czekamy chwilę, niech to odrobinkę ostygnie i widzimy się za chwilkę. Więc poczekajmy chwilę. Minęło gdzieś około, nie wiem ile, szczerze, z dziesięć minut. No i lekko ostygł. Zapach, który się unosi w powietrzu, to nie jest to, co lubię. Dobra, zacznijmy od pierwszego. Niech będzie Winiary. Od razu mówię, ja nie lubię barszczu. Nie jestem obiektywny, będę subiektywny. Więc ten najbardziej polecają wszyscy. Pachnie barszczem, yy, takim z proszku. No, zapach jest dla mnie trudny do określenia. Czuję majeranek na pewno. Buraków nie czuję tak za bardzo. Czuję dziwną słodycz i taki delikatny, może octowy zapach, ale próbujemy. Jeszcze raz. Szału nie ma, dupy nie urywa. Czuję buraki, nie czuję octu, delikatną słodycz i majeranek. To nie jest coś, co lubię. Kurwa, jak można to jeść. Dobra, następny barszcz będzie Knorra. Próbujemy Knorra. Tu już bardziej czuć rosół skóry, gorący kubek.
Hmm. Bardziej słodki, mniej czuć yy, majeranek, to na pewno. Czy tam pietruszkę, nie wiem. Czekaj. Pietruszka bardziej chyba niż majeranek. Tu było czuć bardziej majeranek, tak mi się wydaje, a tu było pietruszkę. Yy, bardziej wodnisty, nie wiem, czy może dałem za mało, ale w sumie dałem tyle samo, co tutaj, więc wydawało mi się, że stężenie będzie dobre. Ewidentnie na opakowaniu producent podaje, że to jest na siedemset mililitrów gorą-, yy, gorącej wody. No nie wiem, no ewidentnie mi to nic nie urwało, dupy nie urwało. Chujowy. I teraz gorący kubek, w którym ewidentnie widzę więcej przypraw, bo widzę tego więcej, że jest. Nawet, poczekajcie. No inny zapach nawet, w ogóle inny zapach. No, kurde. To jest dziwne. Ten nawet byłbym w stanie zjeść. Wypić. Dlaczego? Już Wam tłumaczę i objaśniam. Ja lubię zupę o nazwie botwinka. To jest mniej więcej to samo co barszcz, tak mniej więcej, bo jest ze świeżej, yy, świeżej, yy, świeżych buraków, do tego z tych naci od buraków. Ta zupa jest zajebista, jest słodka, jest yy, mocno buraczana i to czuć. I o dziwo, w tym właśnie gorącym kubku, też od Knorra, no ja czuję tą zupę, nie? No to mógłbym w stanie pić, to byłbym w stanie pić. Bo to jest chujoza. No to, to, to ja tego nawet nie chcę nawet nikomu polecać, tego Knorra do picia tak normalnie ze szklanki. Nie wiem, jak to będzie w zupie, ale ogólnie stężenie tego to, no, to jest ewidentnie lepsze. To jest typowo zupa buraczana. Naprawdę. To ćwikła, buraki czuć, no nie wiem jak to nazwać. Botwinka elegancka. No, to mówię poważnie, gorący kubek, moim zdaniem najlepszy. Ten barszczyk, nawet gdybym dosypał do niego jeszcze troszkę, w sumie mogę sobie, co mi szkodzi. Skrajnie mocne stężenie. Jedną dużą łyżkę dorzuciłem jeszcze. A co? Polepszymy trochę stężenie. Tutaj też dorzucimy jeszcze jedną. Co nam szkodzi? Nic nam nie szkodzi. To się za bardzo nie chce rozpuszczać. To się nazywa z chemii chyba roztwór nasycony. Najprostszym przykładem zawsze była na lekcji yy, ta, yy, nie wiem czy pamiętacie, herbata i cukier. Jak się nie chce rozpuszczać, to znaczy, że już jest zbyt dużo. Dobra. Próbujemy jeszcze raz. Winiary. To dalej nie to samo jest. Dalej za bardzo nie czuję buraka. Kurwa. Teraz nabrało bardziej smaku tego. Tak? Nie. Mimo wszystko Knorr Knorrowi nierówny. Ten Knorr nie czuje smaku buraka. W gorącym kubku Knorra czuję mega smak buraka. Naprawdę, zupa botwinka w stu procentach. To jest, szczerze powiedziawszy, chujnia. <clears throat> To Nie wiem. Jakbym musiał, to bym wypił. Gorący kubek na pierwszym miejscu. Jeśli chodzi o zupki instant, gorący kubek na pierwszym miejscu, na drugim miejscu winiary, na trzecim miejscu Knorr z proszku do zupy. No mówię naprawdę, no w tym czuć buraka, w tym nie. Nie wiem, w czym jest problem. To jest Knorr i to jest Knorr. Czemu tego smaku nie mogli przenieść do tego? Nie wiem, nie jestem od tego, nie znam się. Moim zdaniem naprawdę to jest prosta sprawa. Gorący kubek mega, zwykły w proszku do dupy, ten przeciętny. A więc widzimy się za chwilę, testujemy zaraz, zaraz będę grzał kartony. No i dobra, jesteśmy. Mamy teraz tak, jemy, jemy, Krakus i Hortex. Jedyne, co zaobserwowałem podczas grzania tego w garku, to najładniej pachnie Krakus. Czuć od niego ewidentnie zapach takiego mm, prawdziwego buraka. Nie jestem burakiem, ale <laughs> znam zapach buraków. Nałogowo nie wącham. Hortex ma o tyle fajny dzióbek nalewania. Najgorszy jest jemy jemy. Dzióbek takiego soku owocowego, pomarańczowego. Przy barszczu, który się lubi chlapać i się brudzi, bo zostawia ślady mocne, słaba sprawa. Zaczniemy od mojej prawej, waszej lewej, czyli od jemy jemy. Barszcz czerwony. Pierwsze to jest kolor. Najbardziej intensywny kolor z tego wszystkiego ma właśnie Krakus. To już mogę powiedzieć. Ale kolor, zapach, chemiczna słodycz, zero buraka. Kurwa, jak się tym można jarać. Yy, jemy, jemy. Chemiczny burak. Nie wiem, jak to wytłumaczyć. Yy, czuję ziele angielskie. Dość mocno czuję, bynajmniej ja, ziele angielskie i liść laurowy, ale oprócz tego nie czuję buraka. Chyba esencją takiej zupy jest burak. Kurwa, mówili, że ja polubię po tym odcinku, polubię właśnie barszcz. Chyba nie polubię. No ale <clears throat> dobra, wracamy. Teraz będziemy pili Krakusa. Krakus w kartonie, litr. Za chyba wszystkie barszczyki, czyli te w proszku, gorące kubki, dałem coś koło trzydzieści złotych, więc na święta w sumie mm, nie wiem, jakie to są proporcje na litr. Można zrobić dość szybko zupę. Choć ja bym na takiej samej bazie raczej bym nie, nie jechał, czyli dałbym mięso, gotowałbym mięso, żeby jeszcze trochę było tego smaku. Wywar, żeby był taki bulion typowo, tak?
No kurde. No i jak na razie Krakus prowadzi. Czuję w zapachu buraka, czuję w smaku buraka i czuję jego słodycz. Naprawdę, szczerze, no czuć buraka. Dalej mi to podchodzi pod botwinkę. Yy, zaraz Wam wytłumaczę, dlaczego nie lubię barszczu i będę używać dość wulgarnych słów. Także Krakus na pierwszym miejscu jak na razie. Wiadomo, jemy, jemy na drugim. Jedziemy z Hortexem. Najlepiej na ciepło, tak napisali. Jest gorący, bo jako ostatni był gotowany, więc znowu chemiczny burak. Ewidentnie czuję w nim buraka, wiesz? Mój drogi widzu, nie czuję buraka. Czuję chemię. Jebaną chemię czuję. No jest taki posmak buraka, ale taki chemiczny strasznie, taki, jakby to nazwać, yy, czuć, że coś poszło nie tak. W moim odczuciu, oczywiście obiektywnym, nie, subiektywnym, jak najbardziej, odpada. Odpada! Ło! Nie. Ale już z tych dwóch, to chyba Hortex jest najlepszy. Bo, bo, bo jemy, jemy, totalnie bezpłciowy taki jakiś jest, yy, nijaki. Dla mnie takie na przykład rzeczy, że wlej, do, wlej i podgrzej, bez konserwantów, bez barwników, mm, bez smaku. <clears throat> Hortex ma jakiś smak, ale kurde dziwny. Poczekajcie, co my tu mamy? Jest jakiś skład chemiczny? Jest. Już czytam. Hortex. Soki z soków zagęszczonych. Soki z soków zagęszczonych. Jak można zrobić sok z soku? To jakbym robił chleb z chleba. No, no jak? Sok z soków zagęszczonych z buraków. Znaczy dwukropek. Z buraków sześćdziesiąt procent, jabłko. Z buraków sześćdziesiąt procent, jabłko dwadzieścia dwa procent. Sok z warzyw. Jakich? Miesz- zmieszanych trzy przecinek osiem procent. Porcja marchwi, selera, pietruszki, cebuli, sól, wyciąg z przypraw, pieprz czarny, ziele angielskie, liść laurowy. Dobra, Krakus. Następny. Co my tu mamy? Sok z buraków. Znowu sok z buraków ścisłowych z zagęszczonego soku. Sok z zagęszczonego soku. Sok z soku. Woda z wody, chleb z chleba, bułka z bułki. Masło z masła. No, nie, nie wiem. Nie wiem, o co tu w ogóle chodzi. To, to jest dla mnie to jakieś pojebane. Woda. Sok jabłkowy z zagęszczonego soku. Cukier. Sól. Regulator kwasowości. Kwas cytrynowy, warzywa, ekstrakty warzywne. Zawierają seler. To tak trzeba wyszczególniać? Nie wiem, seler jest bardzo uczulający. Przyprawy z ekstra- i ekstrakty przypraw, aromaty zawierają seler, mleko. Kurwa, mleko w takim czymś? No powiem tak.
Pierwsze miejsce, drugie, trzecie. Ale czytając te składy jakoś tak nie jestem za bardzo przekonany do tego, żeby to w Wadowicach robią Krakusa. Kremówki też zresztą. <clears throat> Dobra, jemy, jemy. Miam, miam. Czytamy skład. Sok z buraków ćwikłowych z zagęszczonego soku pięćdziesiąt siedem procent. I teraz tak, zobaczmy sobie na procentowość, jeśli chodzi o sok. Hortex ma soku z buraków sześćdziesiąt procent, których nie czułem. Krakus ma pięćdziesiąt osiem procent i tu ma pięćdziesiąt siedem procent. Czyli ten, który ma najmniej z buraków, najbardziej smakuje burakami. Kwestia jest, widzicie, dwa procent różnicy. Ale jedziemy dalej. Woda, cukier, sok jabłkowy z zagęszczonego soku jabłkowego. Nie podali procentowości. Czyli nie wiadomo, ile dali wody, ile dali soku z jabłka. Tutaj o dziwo podali w procentach w Horteksie. Tutaj też nie podali, ile jest tego jabłka. Wiadomo, pięćdziesiąt siedem procent, no to reszta, czyli ym, czterdzieści trzy procent jest do podziału na wodę i resztę rzeczy, tak? Więc y, ciężko powiedzieć mi, na czym to polega cały ten fenomen, ale już dobra, mniejsza z tym. Soku jabłkowego, sól, czosnek, pieprz, liść laurowy, ziele angielskie, ekstrakt drożdżowy. Co ja z tego będę kurwa ciasto piekł? Poważnie? Regulator kwasowości, kwas cytrynowy. No, kwasek musi być. Moje podsumowanie jest takie. Nie wiem, czy nie lepszą opcją jest ugotować sobie samemu. Kupić buraki, obrać, na bazie buraków ugotować i chyba zjeść, bo te wszystkie warianty, które tu widzę, najlepszy w smaku jest Krakus. To muszę przyznać, że lepszy jest w smaku Krakus. Najgorszy jest jemy jemy, na drugim miejscu jest Hortex. Już Wam tłumaczę, dlaczego nie lubię barszczu. Wszędzie, gdzie mnie raczyli barszczem, czy to w urodziny, czy to gdzieś w jakichś restauracjach, gdzie po prostu, no, mówię, dam temu szansę. Zawsze dostawałem y, zupę z buraków, bo szczególnie burak jest bardzo słodkim, a ja lubię słodkie rzeczy, więc y, dlatego ta zupa ćwikła mi bardzo podchodzi, bo jest słodziutka, są w tym ziemniaczki, jest mięsko, jest mega. Znaczy ćwikła, co ja mówię, przepraszam. Botwinka. Botwinka mi bardzo podchodzi. Ale nie lubię barszczu czerwonego, dlatego że dużo osób nadmiernie, i to kurwa definitywnie nadmiernie, przesadza z octem. Ja pierdolę, nie lubię, uwielbiam ocet, gdy jem zimne nóżki, czyli tą zwaną galaretę. Daję octu grubo, aż pływa. Zawsze się śmieją ze mnie, że ja nie jem galarety z octem, tylko jem ocet z galaretą. Uwielbiam. Ale połączenie słodkiego z octem odsuwa mnie. Ja nie mogę. Jak kiedyś zjadłem barszcz z łóżkami u znajomego, każdy chwalił się, zajadał. Ja czułem tylko kurwa ocet. Nienawidzę. Kiedyś dostałem też yy, yy, mizerię w słoiku. Mówię, mizeria do obiadu, zajebista sprawa. Otwieram, wącham, no tak dziwnie pachnie. Do miseczki wziąłem gryza, no mówię, kurwa zepsuta. Nie, nie była zepsuta. Dlatego, że w niektórych domach, może też u Was tak jest, powiedzcie w komentarzach, daje się do mizerii octu. Ja nie mogę, ja muszę mieć tylko tak, do mizerii ogórek, nie obieram skórki, tylko dobrze myję, bo skórka ma najwięcej smaku ogórka. Ogórek, Cebulka lub szczypiorek, śmietana, sól, pieprz. Koniec tematu. Na tym kończę temat. Więcej nie. A z octem nie mogę. Dlatego nie lubię barszczów. Lubię buraki, często jem nawet takie ze słoiczka, czyli takie, wiecie, gotowane, potem są tarte na tarce i są zajebiste. I tam z cebulką, na słodko. No uwielbiam buraki, uwielbiam. Ale są też wersje kwaśne, te z octem zagęszczane i tych kwaśnych nie lubię. Ćwikła, jak muszę, to zjem. Choć często, gdy biorę na przykład golonkę i dają mi ćwikłę, dają mi chrzan i dają mi musztardę, ćwikłę odsuwam na bok, nawet jej nie ruszam, chrzan i musztardę. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Będę nagrywać więcej testów, jak będziecie chcieli oczywiście. Aczkolwiek mówię, no barszcz nie jest czymś, co lubię, więc nie mogę być za bardzo obiektywny. Wiem, że może komuś się bardziej podobać to, że barszcz będzie, będzie w nim czuć mniej na przykład słodyczy, więcej tej goryczy, octu, czy na przykład będzie, no to do podstawy takiej zupy, gdyby ktoś chciał, no to można używać jemy jemy, ewentualnie Hortexa, bo tam tej słodyczy za bardzo nie ma. Dasz troszkę octu i masz już barszczyk, jak lubisz. Na kwaśno. Ja nie lubię na kwaśno. Na przykład sos słodko-kwaśny nienawidzę, jak jem jakąś kuchnię orientalną, jak gdzieś jest coś słodko-kwaśnym, no nie zjem tego, nie lubię tego połączenia, nie próbuję, sam nie robię, bo wiem, że tego nie zjem. Po co mam gotować cały garnek, jak potem pójdzie w kibel. Dziękuję za oglądanie. Mówi Wartownik. Macie następne odcinki, oglądajcie. Komentarze są dla Was. Palca w górę, jak chcecie, palca w dół. Teraz bardzo popularny u mnie palec w dół, więc dziękuję wszystkim. Jest na plus. Suba jak nie macie. Poprzednie odcinki. Test rosołu. Rosół na przykład był też zajebisty. Rosół był gotowany na pieczonej kurze. Mogłem ją bardziej przypiec, ale piekarnika jeszcze za bardzo nie umiem obsługiwać. Taki mam nowy. Wszystkie tryby z termoobiegiem, a termoobieg tak mi nie pozwolił tak go tak przypalić, jak w normalnym piekarniku. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć. No i co? No teraz trzeba będzie to wylać. Trzeba będzie to wylać. Chociaż ten Krakusa może jeszcze wypiję. A, chyba wypiję. A co? Piękna pogoda. Kurwa.